I'm a cat. Meow. Check me out, I'm a cat. Meow. Check me out, I'm a cat.
That's how it goes.
Heja, z tej strony Wika. No i w dzisiejszym odcinku będziemy, no, bawić się z mysią. Na razie jej wam nie pokażę, ale gdzieś tam sobie biega, więc miłego oglądania zapraszam.
I want you to breathe all this in, breathe all this in.
And I gotta stay high all the time, and I gotta stay high all the time, and I gotta stay high all the time to keep you off my mind, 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 and I gotta stay high all the time, and I gotta stay high all the time, and I gotta stay high all the time to keep you off my mind, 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 and I gotta stay high all the time.
No tak, ten odcinek się nie udał. Ona ciągle uciekała, no ale co zrobić, taka leniwa jest. Śpi w dzień, w nocy hałasuje. No ale nic, taka natura chomika. Teraz mam dla, dla Was takie krótkie info. Będę robić Q and A. No, zadawajcie pytania w komentarzach, wyzwania też. No i co, do następnego odcinka. Pozdrawiam wszystkich moich znajomych. No to co, no to na tyle. Pa.